Dał Bóg łaskę największą, jakie może otrzymać stworzenie pośród stworzeń. Sprawił, że człowiek, niewiasta, zaistniała jako niepokalane poczęcie. Najświętsza Maryja Panna przyszła Matka Boga Człowieka. Niepokalane narzędzie, naczynie stało się środowiskiem, w którym pocznie się życie Syna Bożego, Pana Jezusa. Matka Najświętsza wybrana do zadania jest od grzechów uchroniona. Niepokalane poczęcie i niepokalanie poczęta. Matka Najświętsza, tak obdarowana, z taką wzniosłością przyjęła wszystkie dary, że nie utraciła nic z tego, co od Boga. Jako pełna łaski była pełna mocy Bożej. Dla grzechu i przeciwników Boga nieuchwytna. Jej życie w całości było dla Boga i ze względu na Niego. Jeśli świat nie jest wart żadnej myśli, każda bowiem należy się Bogu, to to zaistniało i stało się w życiu Najświętszej Maryi Panny, której każda myśl i działanie było dla Boga i ze względu na Niego. Wobec takiego obdarowania nie można tego nie wiedzieć i nie można temu się nie zdumieć. Bóg daje łaskę dla przyjęcia tej łaski, jakim jest niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Oto to dzieło jest na miarę stworzenia ziemi i ludzi na niej. I na tej ziemi grzeszników stworzył Pan Bóg Najświętszą Maryję Pannę.
Ta z rodu ludzkiego, ale uchroniona od grzechu pierworodnego, niepokalanie poczęta, wdzięczna, pokorna, czyli krocząca w prawdzie, ale nie mająca powodu do skruchy, ponieważ nigdy grzechu w niej nie było. I taka stała się Matką Boga, Matką Zbawiciela, Matką zbawionych, a więc wszystkich ludzi. I za swą wielką odpowiedź, za wielkoduszność bez skazy i granic, Pan Bóg wziął ją ku sobie, ponieważ kto nie skalał się grzechem, nie mógł być dotknięty skutkami grzechu, czyli śmiercią. Dlatego Maryja zasnęła dla ludzkich oczu, a została z duszą i ciałem zabrana do nieba. <clears throat> A skoro tak, to jest tam dla królowania nad wszelkim stworzeniem, nad ludźmi i aniołami. Albowiem Pan Bóg stworzył Matkę Najświętszą tak wzniosłą, tak doskonałą, że bardziej wzniosłe i bardziej doskonałe żadne stworzenie już być nie mogło. Swą godnością i przyjęciem łaski przewyższa ona wszystkich aniołów. Świętość zaś jest jakością, intensywnością i brzmienie całego nieba nie przewyższa świętości Najświętszej Maryi Panny. <clears throat> A skoro taka jest nam dana za Matkę zbawionych, będąc Matką Zbawiciela w porządku doczesnym ludzkim, to mamy do niej śmiały przystęp i otrzymujemy od niej szczególnie śmiałą łaskę. Ona ucieczka grzeszników uratowaniem jest ich. Gdy i ty nosisz w sobie zatroskanie o własne zbawienie, nie zawiedziesz się. A gdy nosisz w swoim sercu zatroskanie o zbawienie najbliższych, nie będzie ci odmówiona pomoc. Twoja cierpliwa wytrwałość, na którą nałożysz modlitwę stałą, jak tęsknotę, pragnienie i wołanie o ratunek dla Twoich umiłowanych, nie będą bezowocne i staną się współprzyczyną ich uratowania. Będzie to dzieło Boga w Tobie przez Matkę Najświętszą. Wszystkie łaski przez nią do Ciebie, wszystkie modlitwy przez nią do Syna.
Jej istnienie w Twoim życiu jest nieodzowne, użyteczne i zbawienne dla Ciebie. Módl się więc, aby łaska Boża mogła zstąpić na Ciebie i by dar Boży był Twoim ocaleniem. Zdumiewali się święci niepokalanością Najświętszej Maryi Panny. Jedna jedyna ma taki tytuł. To nie grzeczność, to stwierdzenie faktu, to sprawiedliwie zasłużone i w nazwie tej jest oddana cześć Bogu i cześć Najświętszej Maryi Pannie, ponieważ ona niepokalane poczęcie, jak się ujawniła dzieciom w Lourdes, i niepokalanie poczęta, jak ujawnia to Pismo Święte, jest tą, która wzięła od Boga wszystko, aby wszystko ludziom, co utracone, przywrócić. Gdy człowiek przypatruje się takiej, gdy zdumienie obezwładnia i zabiera wszelkie słowo, to zdumienie i zachwyt nad jej postacią zamienia się we wdzięczność, zbliżanie ku niej. Człowiek jej oddany staje się człowiekiem szczególnej prośby i spełnienia ostatecznego. Dlatego trzeba się modlić do Zbawiciela o to, by nie lekceważyć takiego daru, jakim jest Matka Najświętsza. Mądrzy a szczęśliwi, wyniośli i potężni są ci, którzy żyją z niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny w codziennym różańcu. W nim wiele razy zwraca się do Matki Najświętszej o łaskę na teraz i na godzinę śmierci. Matka, która jest rodzącym miłowaniem, <clears throat> nie ma możliwości odmowy swoim dzieciom, które proszą o dar. Tak jak Matka Najświętsza jest darem, gdy rodziła dzieci, tak jest darem, gdy je dalej kocha i zaprasza do łask wszelkich. Prosi więc trzeba o miłosierdzie i moc, o ocalenie, o pełną bezinteresowność w przyjęciu tego, kim Bóg jest dla tych, którzy są przez nią umiłowani. Dalszy ciąg sprawia, iż Ty będziesz się starał miłować Matkę Najświętszą, pamiętać o niej i od niej czerpać wszystkie dary Tobie konieczne do zbawienia.
Ta ziemia może Tobie nie imponować, bo do wyższych rzeczy jesteś stworzony, ale ta ziemia jest środowiskiem cierpliwego czekania na ratunek od Boga, a wtedy ujawni się dar, który przewyższa wszelkie oczekiwanie. Przed Tobą większość, chciałbyś być wszystkość, przed Tobą życie ożywiające Ciebie, przed Tobą ocalenie darujące i sprawiające, iż życie Twoje staje się życiem zwycięskim, bo Bóg, który jest z Tobą i dla Ciebie, nie jest Bogiem przeciwko Tobie. Z Nim i u Niego będzie Twoje ocalenie. Jak Matka Najświętsza zrodziła Syna w porządku natury, tak teraz w porządku łaski rodzi Ciebie dla życia w łasce. Ona jest rodzicielką życia duchowego, życia łaski, życia mocy Bożej w Tobie, które funkcjonuje i prowadzi do ostatecznego ocalenia zbawiennego. Proś Boga, a wszystko będzie Ci dane razem z Maryją, która wzmacnia Twoje modlitwy, razem z nią, która prowadzi Cię do ocalenia, z nią i przez nią. Gdy ona w Tobie i za Ciebie będzie mogła istnieć, miłować i prosić, w Tobie dopełni się dzieło zbawienia i doznasz zbawiennego ocalenia.